Witajcie w dzisiejszym odcinku, tym świątecznym odcinku, dlatego że dzisiaj jest 5 grudnia, już jutro będą Mikołajki. Zapraszam Was na obejrzenie tego mikołajkowego odcinka. A jak widzicie, mam skina Mikołaja i jak pamiętacie sprzed roku, to będzie odcinek świąteczno-mikołajkowy. Zaczynamy. Na początku pokażę Wam, jak zrobiłem już na tabliczkach, aby Was nie zanudzać na odcinku, napisy Wesołych Świąt. Tutaj jest taka brama. Mogliście się dowiedzieć, jak zrobić tą automatyczną bramę na poprzednim odcinku. Tutaj też jest brama. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak taką bramę zrobić, to napiszcie komentarz i dajcie lajka. Tutaj jest napisane Wesołych Świąt życzy kanał McCraft. Dokładnie kanał McCraft życzy Wesołych Świąt. Trochę tutaj kanał się wyciął, ale tu jest redstone, więc już nie będziemy pokazywać. Może wszyscy się domyślą. Tutaj zamkniemy i to zasuniemy. Dobra, więc jeszcze wejdę na MC Tower. Pokazać wam, jak to stamtąd wygląda. Tutaj jest jacuzzi. No i ładne są te MC Craftowice. I tam jest sąsiad nasz. Chodzimy tutaj na górę, to jeszcze jest mój pokój. Wchodzimy tutaj. Tutaj, zobaczcie, zbudowaliśmy wielką farmę kaktusów. Zobaczcie, jak już się szybko robi. To fajnie wygląda. Zobaczcie, jaka ona jest wysoka, ta farma kaktusów. Zaraz wam pokażę, ile kaktusów się zrobiło w tej farmie. Tylko dolecę, dopłynę na górę. Okej, jestem. Skaczę. Zobaczcie, 3. Na razie mało jest, bo Kuba chwilę temu opróżniał, jak grał. Te kaktusy, 2 stagi i pół, to też w sumie dużo. Prawie pół. Okej, teraz pójdę jeszcze tam pokazać wam jedną rzecz.
Tutaj jest dziura, ale tutaj się nikt nie włamie, bo są drzwi już na naszej działce. I tutaj też piszę. Kanał McCraft życzy wesołych świąt. Dobra, teraz jestem tutaj i idę po konia i pokazać wam. Jeszcze nie poprawiłem domku letniskowego. Biorę Karola po tajemniczej postaci. Jeszcze go nie naprawiłem, lecz zbudowałem tam bardzo fajną rzecz. Oraz w ogóle bramę do tunelu. I brama jest ładna. No i teraz w tym tunelu się idzie. Taka autostrada dla koni. Otwieram. Tutaj jeszcze nie poprawiłem domku, ale ten zamek wygląda naprawdę fajnie. Litera K. Taki święty Mikołaj. To jest taka maszyna, która się ciągle kręci w nieskończoność. A teraz jestem świętym Mikołajem i idę pojeździć koleją. Pociągiem. Więc jeździmy. Tutaj zrobiłam takie lampki, które się zaświecają, jak jadę koleją. Więc fajnie. Pociągiem jak jadę, wagonikiem. Tutaj ja jestem. Tam jest napis wielki Konrad Show, czyli mój nick, ja to zrobiłem. Więc tutaj trochę sobie zjeżdżam. Już pewnie, na pewno jeździłem koleją już na jednym pewnie z odcinków McCraft. Ale kolejny raz jeżdżę i wam to pokazuję. O. A ja jeszcze chciałbym wam przypomnieć o takiej jednej rzeczy, bo jeszcze wiele osób, którzy nas oglądają, nie subskrybują naszego kanału, więc strzel subika, jeżeli możesz właśnie w tej chwili, daj też łapkę w górę, bo to jest bardzo ważne, daj nam to ogromną motywację. Daj komentarz, napisz, na pewno będzie nam miło, będę dawał serduszka. I pokażę jeszcze wam coś. Zrobiłem, nudziło mi się i zrobiłem takie składane schody. Takie z tłoków. Więc teraz idę pokazać wam kolejny budynek. Bardzo fajny i duży budynek. Już tam jest. Więc na 3, 4. Zbudowałem sąd. I tutaj można wejść. No nie, bałwan. Tutaj był. O nie. I dopiero co zauważyłem. Bałwan tutaj był. No i Trochę zaśnieżył. A pewnie na święta to tak. To tak na święta, bałwanki. Tak na święta, bo to ma być mikołajkowy. Więc może trochę śniegu dać. Ej, ozdobimy całe MCraftowice na śniegowo. Na święta. Dobry pomysł wpadłem teraz. Może, nie wiem, kto to uwolnił bałwanka. Ale fajnie. Teraz ozdobimy MCraftowice. Tutaj mam śnieg. A śnieg i śnieżki. No. Można bloki zrobić. Okej. A więc kraftujemy. Tutaj bierzemy sobie bloki śniegu. 16 oraz... O, tak to się robiło chyba. Tak. Więc zrobimy tak. Dobra, może nam wystarczy prawie dwa staki. Więc śnieg ozdabiamy MCraftowice, żeby te dróżki. Tak, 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 tak. Ozdabiamy MCraftowice na śniegowo. Napiszcie, czy już w waszym mieście padał śnieg w tym roku. Mam nadzieję, że tak. Bo to zawsze jest fajnie, jak pada śnieg. Pada śnieg. I ozdabiamy MCraftowice na śniegowo. Fajnie jest. Ach, chyba śniegu nie wystarczy. O nie. Chyba nie wystarczy. Dobra, nie wystarczy. Ale trzeba więcej śniegu zrobić. Okej, więc idziemy teraz do banku. Do skarbca tego mojego. Ja mam tutaj ładnie wszystko uszeregowane. No i bierzemy wszystko. Wszystkie, bo tyle śnieżek nam nie jest potrzebne. Robimy tak. Mam 16 plus. I dajemy. Ale to skomplikowane. Dobra, bierzemy i dostałem śnieżka.
No i zrobię. Teraz by chyba już nam nie zabraknie. Tak, już nam... Nie, w sumie może zabraknąć. Mam nadzieję, że nie zabraknie, nie będziemy tak marnować tego śniegu. Jedną warstwę weźmiemy. Tylko. Chyba śniegu nie będzie na MC Craftowicach, nie głównych, tylko tych normalnych. Chociaż można postawić. Mam pomysł, trzeba dach trochę też tym śniegiem wysmarować. Więc idziemy. No nie, już tak tylko, dobra. Więc lecimy teraz na dach. Już mi się chlebek kończy. Trzeba będzie pójść po jedzonko. Okej, więc już chyba wiem, jak tam wejdę. Dobra, damy radę jakoś. Tak? Okej. Wszedłem na dach. Ej, tu nie ma sensu, nie ma po co. Może trochę ekspiarkę, która nie działa. Jeszcze nie działa, bo jeszcze jej nie skończyliśmy. Nie wiem, po co ją Kuba postawił tutaj. Bo tak nie działa. Trzeba będzie zrobić tak jak na filmie. Z ekspiarką, który nakręciłam już kilka miesięcy temu. No i śnieg się skończył. Może stąd jest niepotrzebne. Dobra, chyba ośnieżanie MC Craftowic to koniec. No i tak fajnie wyszło. Tutaj tak zrobię, tutaj są fajne rzeczy. Jeszcze mam tajemną skrytkę na fajne rzeczy, na diamenty, szmaragdy i te podobne, ale ich wam nie pokażę. Dlatego, że to może oglądać jakiś tajemnicza postać, nie taka dobra jak wtedy. Na poprzednim odcinku. No, nie poprzednim, tylko jeszcze przed tym, co był z automatyczną bramą. A ja idę pokazać wam sąd, który zbudowałem z kratami. Tutaj stoi ten prokurator, tutaj jest więzienie, tutaj jest lawa, tu jest wszystko z obsydianu. I tutaj no fajnie, tu się świeci ciągle światełko, bo tutaj jest <laughs> specjalnie tak zrobione. Dobra, muszę stąd wyjść.
Okej, no i tutaj jest. Fajnie w ogóle to wszystko wygląda. Tutaj jest bałwan, który robi ten śnieg. Rób nam bałwanku. Za to trzeba będzie sprzątać z powrotem na wiosnę. Okej, to może jeszcze gdzieś się znajdą bloki śniegu. Poszukam. W skarbcu, może w blokach są. Bo tutaj ja mam rozdzielone na przykład bloki, jedzenie, kwiatki. Bloki, tutaj jest bloki kwarcu. Jest blok śniegu, ale mało. Tutaj jeszcze nie ma. Nie ma. Tylko na 12 śniegu nam wystarczy. Dobra, jeszcze tam poprawię coś. O, tutaj może zrobię. I o, tutaj coś. Może nie tak ładnie to wygląda, że tutaj będę coś się dorabiać. Może już wszystko będzie zrobione jak będzie śmiał odcinek bożonarodzeniowy w Wigilię. Może taki będzie. Zobaczymy jeszcze. A my za ten czas ładnie ten napis Kondraciuk się prezentuje. Jak widzicie. Dobra, jeszcze wpadłem na pytanie, aby dać prezenty z okazji Mikołajek. Tutaj bierzemy dwie skrzynki, dwie tabliczki, damy jakieś, nie wiem, lazury, dam, o, diamenty i szmaragdy. I może jeszcze netherowej cegły. Dobra, jestem bogaty, dam trochę rzeczy. A, muszę zrobić tak, żeby się skrzynki nie połączyły, więc naciskam Shift i się już nie połączyły. Okay. Dla tajemniczej postaci. A, no to nie zmieściło się. Postaci. Tutaj dam. I ona jest nowa, więc damy trochę więcej rzeczy. Może zostawimy dla Kuby z 4. Damy z 2 diamenty. Nie wiem, zostawię coś. Tak. Wytoczymy. Tak, tak, tak. A może się tutaj netherowej cegły damy. Dobra, i dla Kubika 44.
Nie, trochę mniej. Tutaj mi ta postać jest nowa, ważniejsza. Tutaj. Tak. Wesołych świąt. To już jest koniec tego odcinka. Wyjątkowo ja dzisiaj miałem skina Świętego Mikołaja. Tak ja wam wszystkim życzę super prezentów od Mikołaja Świętego. Wesołych Mikołajek. A my już się widzimy za tydzień w sobotę o godzinie 17. Cześć!